Niech pan powie, co jest pana największą bolączką w samorządzie, bo chyba już na takie podsumowanie można się pokusić po tych prawie 4 latach kadencji.
Prawo w Polsce.
W październiku ubiegłego roku informowaliśmy Państwa o nieprzemyślanych i po części bezprawnych działaniach włodarzy Kłodzka, którzy remontując nabrzeże rzeki doprowadzili do bankructwa dwie firmy, młyn i elektrownię wodną. Już wtedy alarmowaliśmy i interweniowaliśmy, ale władze skupiły się wyłącznie na demonstrowaniu siły i buty.
My nie pracujemy na ustawach. My nie pracujemy na ustawach.
Teraz przyjdzie im za to zapłacić, bo to my i przedsiębiorcy mieliśmy rację. Katarzyna Górniak.
Zasługują następujący ludzi, chciałbym tutaj im podziękować.
Teraz proszę o kilka słów na temat tej inwestycji pana wiceburmistrza Henryka Urbanowskiego.
Kilka słów to zdecydowanie za mało, aby opowiedzieć o inwestycji kłodzkich urzędników. Za 3 miliony złotych unijnego dofinansowania wyremontowali miejski kanał Młynówka, którym popłynąć miały gondole. Ale dzień, w którym kłodzkim urzędnikom zamarzyła się druga Wenecja, nie wszyscy wspominają dobrze.
No to dzień dla nas był tragiczny.
Pan Zbigniew z synem od kilkunastu lat prowadzą małą elektrownię wodną zasilaną wodą z miejskiego kanału. Ale początek remontu oznaczał dla nich koniec wody. Od października 2010 roku kanał przez prawie rok był suchy, a mężczyźni stanęli na skraju bankructwa.
To było najgorsze, że po prostu z nami nic nie uzgodnili. My byliśmy święcie przekonani, że zrobią to zgodnie z prawem.
Niech pan powie, co jest pana największą bolączką w samorządzie, bo chyba już na takie podsumowanie można się pokusić po tych prawie 4 latach kadencji.
Prawo w Polsce.
Ale działanie kłodzkich urzędników z prawem nie miało wiele wspólnego. Wodę spuścili z kanału nielegalnie.
Sam fakt spuszczenia wody z Młynówki wymagał osobnego pozwolenia wodnoprawnego. Taki fakt niestety nie miał miejsca.
Działanie władz Kłodzka było niezrozumiałe również dla Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, która zaszokowana postępowaniem urzędników postanowiła pomóc właścicielom elektrowni.
Ale to było bardzo proste. Wystarczyło wystąpić z wnioskiem do starosty, tylko tyle, tylko tyle. Gdyby miasto uzyskało te pozwolenia wodnoprawne, cała sytuacja by w ogóle nie miała tutaj miejsca. No, woda pewnie byłaby ograniczona, właścicielowi ustalono było odszkodowanie, no, miasto przeprowadziłoby inwestycje w sposób jak najbardziej w ogóle legalny i prawidłowy.
Ale legalne i prawidłowe nie było nic, począwszy od spuszczenia wody z kanału, a skończywszy na samej jego przebudowie. Gdyby miasto dopełniło formalności, za przerwę w pracy elektrowni jej właścicielom automatycznie należałoby się odszkodowanie. Ale braki w dokumentach oznaczały brak środków do życia.
Troszkę mieliśmy oszczędności, a później zaciągnąłem kredyt w banku.
I w tej chwili żyjemy z tych pieniędzy na kredycie.
I są to represje jakieś w stosunku do nas? Nie mam pojęcia.
Kiedy pół roku temu zajęliśmy się sprawą pana Zbigniewa i jego syna, urzędnicy najwyraźniej w odwecie drugi raz spuścili wodę z kanału. Ponownie zrobili to nielegalnie, ale swojego zachowania nie zamierzali wytłumaczyć.
Rozumiem, że pan się nie wytłumaczy z tego, tak?
Panią nie mam, bo nie mam czasu, bo nie mam zajęcia czasu. Ja nie mam.
Panie burmistrzu, pan nie ma pozwolenia, żeby tę wodę ruszać.
No myśli to były takie, że trzeba walczyć i walczyć i cały czas żeśmy walczyli. Nie mieliśmy wątpliwości nigdy, że się poddamy.
I nie poddali się. Rozpoczęli przed sądem walkę o odszkodowanie od miasta za te miesiące, w których nie mieli z czego żyć, bo urzędnicy bezprawnie pozbawili elektrownię wody.
I no, wyrok mógł być tylko jeden. Przyznał nam sąd rację po prostu.
Wyrok jest zasądzający od Gminy Miejskiej Kłodzko na rzecz powoda kwotę 97 009 zł 43 grosze z ustawowymi odsetkami. Na rzecz powoda zasądzono zwrot kosztów procesu.
Wyrok pokazał to jednoznacznie i dobitnie, że tego typu działania miasta nie mogą pozostawać bezkarne, że władze miasta nie stoją ponad prawem. Tak samo jak każdy inny obywatel muszą tego prawa przestrzegać.
<laughs> Pewnie, że się cieszymy. No. W końcu sprawiedliwość zatriumfowała.
Pieniądze z odszkodowania pan Zbigniew z synem chcą przeznaczyć na spłatę kredytów, które musieli zaciągnąć, by mieć z czego żyć, gdy elektrownia nie mogła pracować. Jednak czy dostaną pieniądze od razu, czy też miasto będzie chciało odwołać się od wyroku? Chcemy zapytać o to burmistrza Kłodzka. Okazuje się, że nie będzie to takie proste. Ponieważ burmistrz nie chce z nami rozmawiać, wybieramy się do urzędu w dniu, kiedy przyjmuje interesantów.
Państwo do pana burmistrza czekacie? A przyjmuje dzisiaj? Super.
Skoro będzie, to czekamy. Ale ponieważ w Urzędzie Miasta Kłodzka jesteśmy już dobrze znani, nagle pojawia się sekretarz miasta.
Ono chodzi tylko o komentarz.
No jasne, nie, no zaraz będzie burmistrz, bo jeszcze kończy spotkania od 10:00, państwo czekają. No myślę, no jak państwo możecie chwilkę poczekać, to proszę.
To my poczekamy. Dobrze, dziękujemy.
Dobra? Dziękuję również.
Sekretarz odchodzi w ustronne miejsce i wykonuje tajemnicze telefony. Chwilę później pojawia się równie tajemniczy kamerzysta. Z naszych informacji wynika, że jest zatrudniony w Miejskim Centrum Kultury. Bynajmniej nie interesuje go architektura wnętrz ratusza, a nasza w nim obecność. Czyżby swoją pasję filmowania realizował za pieniądze podatników? W końcu pojawia się sam burmistrz.
Słucham pana. W czym rzecz?
Dzień dobry. Nie, Ja tutaj sobie tylko stoję, filmuję.
Ale w czym rzecz? Ale dlaczego mnie pan filmuje?
A dlaczego nie?
Ale dlaczego pan filmuje? Pana pytam.
Nie, no bo pan przechodził akurat.
Pan zrobił akcję.
Nie, pan przechodził akurat.
W jakim celu pan to robi?
No bo taka moja praca jest.
Możemy na chwilkę?
Teraz nie. Ja przyjmował ludzi.
A kiedy? Ale tylko jeden komentarz do wyroku.
Proszę pierwszą osobę.
To my poczekamy w kolejce.
Proszę państwa, kolega, poczekaj.
Sekundę. Proszę bardzo Państwa, bo
Kiedy wreszcie dostajemy się do gabinetu burmistrza, naszej rozmowie pilnie przysłuchuje się publiczność w osobie pana sekretarza, pana wiceburmistrza i oczywiście nieodłącznego kamerzysty.
Czy państwo już uznacie, że należy tym ludziom wypłacić odszkodowanie, czy będziecie się odwoływać?
zależy to od uzasadnienia. Jeżeli sąd napisał uzasadnienie, z którym się zgadzamy, to oczywiście, że nie będziemy się odwoływać. Natomiast jeżeli uznamy, że w uzasadnieniu, nie wiem, sąd zbyt mało wnikliwie rozeznał sprawę lub według nas popełnił błąd, bo to się też zdarza, będziemy się odwoływać. Nie wiem na tę chwilę.
Pisemne uzasadnienie sąd ma przygotować do końca marca.
No, nie wiem, burmistrz może zdecyduje się na apelację, ale prosiłbym go, że składając apelację, żeby podpisał oświadczenie, że to on pokryje koszty kolejnej apelacji sądowej i on będzie z własnej kieszeni wypłacał to odszkodowanie.
To mało prawdopodobne, bo przecież w kłodzkim kanale Młynówka urzędnicy topią nie swoje, a publiczne pieniądze. Katarzyna Górniak, Kłodzko.